Dzień Matki, który świętowaliśmy w ubiegłym tygodniu, oraz nadchodzący Dzień Ojca były dla seniorów z gminy Nędza okazją do kolejnego spotkania w gronie przyjaciół. Wczoraj w siedzibie OSP spędzili wspólnie czas przy poczęstunku, a spotkanie uświetniła recitalem Klaudia Stabik. Emeryci w Nędzy spotykają się cyklicznie, aby aktywnie spędzać czas i korzystać z możliwości spotkań na szczególne okazje, a Dzień Matki i Ojca niewątpliwie do takich należą.
Więc połączyliśmy sobie tą imprezę naszych emerytów, zawsze żywych, wesołych, także myślę, gość specjalny to jest moja uczennica była Klaudia Stabik, która od szkolnych lat zawsze mi recytowała, śpiewała i teraz mi też zaśpiewa i wyrecytuje piękne wiersze. Także myślę, że powinno być tak jak zawsze, wesoło, radośnie. Panie uśmiechnięte, rozgadane, jak słyszymy, także na pewno będzie wspaniale.
I to bo fajnie dużo ludzi przychodzi, nie? Starszych ludzi takich, nie? Których nawet się nie zna wszystkich, nie? I tu razem nie wszyscy przychodzą jednakowo, raz ci są, raz inni, nie? No i miło posiedzieć.
Miło także posłuchać popisów wokalnych. 23-letnia Klaudia Stabik z przyjemnością zaśpiewała dla seniorów.
Zostałam poproszona o jakby uświetnienie tej uroczystości krótkim recitalem.
Co to za recital, jak go pani przygotowała?
Jest to recital bardzo popularnych piosenek i polskich, i zagranicznych. I mam nadzieję, że ludzie się będą dobrze bawić.
Wczoraj Klaudię Stabik usłyszeli seniorzy z Nędzy, a w niedzielę pokaże ona swoje umiejętności szerszemu gronu.
Zostałam też zaproszona właśnie w niedzielę na piknik, który promuje gminę Nędza na terenie powiatu raciborskiego i też jak najdalej tam to sięga. Także też zostałam zaproszona i też mam nadzieję, że pogoda dopisze, że ludzie przyjdą i wszyscy się będą świetnie bawić.
Z kolei dla wójt gminy ważne jest to, że spotkania seniorów pozwalają im odzyskać radość życia.
Tutaj jakby seniorzy wydłużają sobie tą młodość i to taką bardzo aktywną młodość. Uczestniczą w szeregu rodzaju spotkaniach, tak jak dzisiaj. Powstała Rada Seniorów, która będzie także tutaj takim organem doradczym. Seniorzy jeżdżą na wycieczki, seniorzy urządzają sobie festyny, seniorzy wystawy. W naszym dniu gminy Nędza na Zamku seniorzy także bardzo aktywnie się w to wszystko włączają. Czyli to jest dowód na to, co podkreślam na każdym kroku, że witalność jeszcze poparta siłami farmacji powoduje to, że znacznie, znacznie dłużej są młodzi w tej chwili ludzie.
Młodzi i aktywni, bo dodajmy, że w gminie Nędza powstanie Gminna Rada Seniorów. Podczas majowej sesji radni przyjęli uchwałę o jej powołaniu, jednak działalność rozpocznie dopiero po wyborach samorządowych. A wcześniej, bo już w tę niedzielę seniorów z Nędzy spotkamy na Zamku Piastowskim podczas organizowanego w Raciborzu Dnia z Gminą Nędza. Usłyszymy wtedy też Klaudię, Roberta Kurzeję, będzie również występ uczestników projektu GCK Mamy Talent, pokaz fire show i szczudlarstwa oraz szereg innych atrakcji.